Donald Tusk, Angela Merkel i Władimir Putin jadą pociągiem. Merkel wyciąga butelkę najdroższego niemieckiego wina, napiła się trochę, otworzyła okno i wyrzuciła resztę. Tusk i Putin zaczynają protestować.
Merkel, co ty robisz? To przecież takie drogie, a w dodatku trudno dostępne.
Merkel na to odpowiada.
Oj tam, u nas tego pełno.
Następnie Putin wyciąga butelkę najdroższej rosyjskiej wódki, wypija kilka łyków, otwiera okno i wyrzuca pozostałość. Merkel i Tusk są zszokowani.
Co ty robisz, Putin? To przecież takie drogie i gdzie indziej nie do zdobycia.
Putin macha ręką.
E, nic takiego. U nas tego w bród.
W końcu Tusk bierze dokumenty dotyczące kluczowej reformy, której wdrożenie miało znacząco wpłynąć na gospodarkę Polski. Przegląda je przez moment, otwiera okno i wyrzuca. Putin i Merkel zszokowani.
Co robisz? To przecież tak ważne i tyle pracy w to włożono.
Tusk odpowiada z uśmiechem.
To nic takiego. U nas reform w bród.